Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kariery Broga, w której, znaczy w którym e, rozegramy mecz finałowy. To jest finał finałów, <laughs> bo były dwa finały, są dwa finały w tym pucharze. Tak więc to jest ostateczny finał tego pucharu. No i w <clears throat> trzynastoletniej historii naszego klubu A F C Wimbledon stoimy przed wielką szansą, aby ten pierwszy raz w historii puchar zdobyć. Może zacznijmy od terminarza, kiedy ostatnio raz się spotkaliśmy. Chyba tutaj, chyba w półfinale właśnie tego pucharu. Jeśli nie, to tutaj możecie przejrzeć sobie wyniki, ale od tego spotkania to trzy jeden z Barnsley, pięć jeden z Hartlepool, zero do jednego przegrana ze Stevenage, jeden do dwóch przegrana z Chesterfield. Tak więc tutaj zaczęło się już jebać w lidze, już nie było tak cudownie. Następnie finał południa tego Johnstone's Paint Trophy. Wygraliśmy trzy do zera na wyjeździe. Następnie w lidze jeden do jeden z Rochdale, jeden zero rewanż z Plymouth, czyli bardzo, bardzo łatwo przeszliśmy do głównego finału tegoż pucharu. No i następnie remis z Notts County w lidze, remis z Bournemouth dwa do dwóch, remis z Crawley jeden do jednego, przegrana ze Swindon jeden do dwóch i dopiero tutaj zwycięstwo w lidze. Tak więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem spotkań bez zwycięstwa. Bardzo słaby bilans, no ale przyszedł czas też na radość, gdyż dwa zero z Crystal Palace i trzy do jednego Southend wygrane, jednak na wyjeździe z Colchester przegraliśmy dwa do czterech i kontuzja Bostocka, dwie bramki Franka Noble. No tak więc mamy teraz Johnstone's Trophy Final. A jeszcze zobaczę transfery, bo nie jestem pewien, czy pokazywałem wam moje najnowsze nabytki. E, tak, John Bostock to jeszcze jego zobaczyliście, a jeszcze do nas dołączył z wolnego transferu mm, Andy Reid. E, chłopak, e, no w sumie już, już mężczyzna, już swój wiek ma. Mm, podpisałem z nim kontrakt na rok, tak więc już mu się tutaj kończy za dwa miesiące. Raczej wątpię, że podpiszę z nim kolejny, na kolejne lata kontrakt. To już jest chłopak, który wygasa powoli. Rozegrał pięć spotkań, słaba ocena, tak więc nie ma co. Jednak inaczej przedstawia się sytuacja z Danielem Johnsonem.
Jest to młody chłopak, dwudziestodwuletni, e, który ma dość dobre atrybuty. Jej raport jako pomocnik jest naprawdę bardzo przyzwoity. No i tak, e, e, już to jest chyba mm, systematycznie, że będę pokazywał, jak pokazywałem Stępienia w poprzedniej części, tak będę po-, pokazywał Andy Downey. W tej części to jest chłopak, który naprawdę może się tutaj grubo rozwinąć. No i dobra, zobaczmy może sobie oceny ze składu. Kto tu najlepiej się spisuje, tak więc no jak zwykle trzech obrońców na pierwszych miejscach i Stacey Long na czwartym. Mm, Stacey Long to jest nasz najlepszy asystent, mm, zawodnik, który asystuje średnio właśnie trzynaście asyst na sezon w lidze. No, dwanaście tutaj miał w pierwszym sezonie. No ale naprawdę, e, ten chłopak przydaje się nam. Frank Noble i Will Kane dopiero tutaj. David Petrucci, podoba mi się, jak ten zawodnik gra, naprawdę. Mimo że jego statystyki nie mówią, e, za bardzo na ten temat, jednak naprawdę robi dużą rolę, odgrywa w naszym zespole. No i dobra, zacznijmy mecz. Ten John Bostock kontuzjowany, on jest na trzy miesiące. Tak więc będzie go brakowało, jednak to nie jest koniec świata. No i u-, musimy ustawić sobie najsilniejszą jedenastkę, czyli na pewno Osano na, na mm, prawej stronie obrony, Matt Mitchell King i Callum McNaughton, czyli dwóch najle-, z najlepszymi ocenami. Na lewej Courtney Meppen Walters, Sammy Moore, właśnie zastanawiałem się nad tym zawodnikiem i to już, e, długo. I jednak postanowiłem, że mm, sprzedam go po tym sezonie. Już, e, spisuje się bardzo słabo. A, a właśnie, no ligi nie pokazałem, a cały czas jesteśmy na pierwszym miejscu. Mm, e, chociaż możemy te pierwsze miejsce stracić, gdy Stevenage wygra swój mecz. Oni grają mecze dzisiaj również. Zobaczymy, z kim będą grać. Z Doncaster. Tak więc no raczej tutaj nie powinni mieć problemu. I po tej kolejce będzie, będą jeszcze cztery mecze do końca sezonu. No zobaczymy, będzie ciekawie. Tak więc Dawid Petrucci na środek, tak więc Sammy Moore pożegna się z nami w tym sezonie i tak jak mówię, jakbyśmy awansowali do Championship, ten on już sobie tam nie poradzi na pewno, co innego z Craigiem mm, Eastmondem. On jest wypożyczony z Arsenalu, jednak kontrakt mu się kończy właśnie trzydziestego czerwca tego roku, tak więc bardzo możliwe, że podpiszemy z nim kontrakt. On wejdzie właśnie teraz. No i wejdzie właśnie jeszcze Stacey Long, czyli nasz najlepszy asystent. Na lewej stronie Bruna. Bruna w meczu mm, kilka meczy temu strzelił hat-tricka.
Mm, bardzo dobrze się wtedy pokazał, ale teraz za bardzo na lewą stronę chyba nie mamy em, kogo tam wrzucić. Jack Mitson wejdzie na szpicę. Mm, mm, Myślę, że chyba takim składem sobie wyjdziemy. Bruna i Gnakpa, chociaż Chambers i Kennedy, oni wracają po kontuzji. Tak więc nie ma tutaj za bardzo na skrzydło kogo wrzucić. Andy Reid może grać na lewej stronie, a na prawej to już nie mam pojęcia, chyba nikt nie może grać. Chociaż Frank Noble może na skrzydle grać. To wpuścimy go na ławkę zamiast Willa, Willa Keane. Chłopak, no... Um, ogólnie wierzę w niego, dobry ma rap, dobry ma potencjał, e, niby jest najlepszym naszym napastnikiem w klubie, ale mało szans dostaje. Mm, jak widzieliście, grał, e, rozegrał dziewięć meczów w tym sezonie, e, cztery razy wszedł w pierwszym składzie, pięć razy jako rezerwowy, no i tylko trzy bramki, raz asystował, ocena no dobra, no nawet bardzo dobra, bo siedem dwadzieścia siedem w sumie, siedem czterdzieści siedem w lidze. No ale no jeszcze mamy z nim kontrakt podpisany na rok. Jeszcze się zastanowię, co z nim, możemy go sprzedać, jest bardzo dużo wart. No zobaczymy, co się z nim stanie, ale e, zgłaszamy zespół, tak więc <clears throat> zobaczymy, jak się przedstawi mm, nasza drużyna po raz pierwszy w historii w finale tegoż pucharu. Oj. No szkoda, że Craig Eastmond wygląda na zestresowanego, no ale reszta zawodników wydaje się być zadowolona. No i dobra, zaczynamy mecz, tak więc piłka w naszym posiadaniu. Gnakpa tutaj już próbował co nieco zrobić, ale już piłka w rękach bramkarza Tranmere. I teraz nasi przeciwnicy są przy piłce. Power na prawym skrzydle do środka, ale ładnie Matt Mitchell King, jednak nikt tutaj przy nim nie jest. Matt Mitchell King i właśnie, ale myślałem, że czysto to zrobi i dostanie tak żółtą kartkę. Niestety w drugiej minucie już tego meczu Power, rzut wolny, dośrodkowanie i wychodzimy z kontrą, uda się. Gnakpa zwolnił trochę, ależ co to, co on zrobił Murphy? Bardzo dobrze, że on to złapał. Dalekie wybicie do Mitsona, Mitson gasi piłkę, ale co to był za strzał naszego najlepszego snajpera. Beznadziejny.
Dziesiąta minuta spotkania i jesteśmy w posiadaniu piłki. Bruna. Bruna do środka do Stacey'ego Longa, Petrucci, tutaj do, znalazł Gnakpę, Gnakpa i pięknie, jest jeden do zera. jeden do zera od razu, e, daje polecenie utrzymanie piłki i może jeszcze e, skrócenie pola gry. Strzał, ależ Murphy pięknie wyłapał ten strzał, naprawdę znakomita interwencja naszego bramkarza. Dośrodkowanie, rzut rożny i bardzo dobrze, że niecelny ten strzał, chociaż to chyba było wybicie nawet i kolejny rzut rożny. Uwaga, Matt Mitchell King dobrze spisuje się w powietrzu. I już raczej nic się nie wydarzy w tej akcji. dwudziesta pierwsza minuta spotkania. Gerardo Bruna, jeszcze Bruna strzela, ale jeszcze Bruna dopada do tej piłki. Dośrodkowanie, ale niecelne. Uwaga, zmiana szybko tutaj akcji i piłka po stronie Tranmere, już są blisko, strzał, ale anemiczny był ten strzał. <laughs> Pół godziny gry za nami, trzydziesta, uwaga, rzut wolny, strzał Bruny, ale łatwy do, do złapania dla bramkarza drużyny Tranmere. Minuta doliczona do drugiej, do pierwszej połowy spotkania. Już koniec pierwszej połowy, tak więc bardzo dobrze. Do przerwy prowadzimy jeden do zera i jestem zadowolony z moich zawodników, chociaż e, mogłem powiedzieć, żeby, żeby byli skoncentrowani do końca, to jest puchar, ale mógłbym ich zestresować, tak więc e, dobrze. Mm, Walters, Gnakpa, Osano. Dobrze utrzymujemy się przy piłce. Petrucci, Gnakpa. Już coraz bliżej jesteśmy bramki. Fajna piłka do Mitsona i pięknie jest dwa do zera. dwa do zera w finale. Piękne szaleństwo na trybunach. Bardzo dobrze. I uwaga, jeszcze rzut wolny, jeszcze Bruna, jeszcze raz, ale, ale w łatwy sposób. Ale jeszcze Bruna tam powalczył i mamy rzut rożny. Bardzo ładnie w kilku ostatnich meczach właśnie spisuje się Bruna, w, w prawie każdej akcji go widać, tak jak masło maślane, tak jak to widać w tym meczu. No i co teraz? Petrucci, piękne podanie do Mitsona, chociaż tutaj e, dwóch obrońców było przed, e, przed nim i poradzili sobie z naszym snajperem Eastmond, Long, Jack Mitson już w polu karnym. Jack Mitson co wykombinuje? Gerardo Bruna do środka, ale wybijają obrońcy jeszcze. Meppen Walter znalazł Gnakpę, ależ Gnakpa prosto w bramkarza.
Szczęśliwa obrona przez bramkarza drużyny Tranmere. siedemdziesiąta minuta. dwadzieścia minut do końca meczu i cały czas prowadzimy dwa do zera. Tutaj em, kondycja spada i to znacznie Petrucciemu, który najlepiej spisuje się w naszej drużynie, jeśli chodzi o ocenę Gnakpa z daleka, ale niecelnie. siedemdziesiąta czwarta minuta tego meczu. Osano, Stockton. E, wszyscy znawcy N B A, którzy interesują się N B A, interesowali się już kilka dobrych, ładnych lat temu, to pamiętają Johna Stocktona. Jest to koszykarz, który chyba do dzisiaj ma największą ilość asyst w karierze. No ale nieważne. Meppen Walters, Eastmond. Idziemy środkiem boiska. Petrucci miał dużo miejsca, ale niecelny był ten strzał. No i ostatnie minuty tutaj zrobimy tylko taką zmianę. Andy Reid sobie wejdzie za Petrucciego. Niech się trochę ogra i może za Brunę. E, Frank Noble? To nie, zrobimy tak, że Andy Reid wejdzie tutaj, a na środek wejdzie Daniel Johnson, czyli naszych dwóch nowych pomocników wejdzie na boisko. Myślę, że to wystarczy. Tak więc dziewięć zero z taką oceną schodzi z boiska Dawid Petrucci, który już chyba na pewno zdobędzie nagrodę dla zawodnika meczu. Chyba że jeszcze Gnakpa by tutaj strzelił bramkę. Taylor, to było chyba podanie tutaj do zawodnika z piętnastką, jednak bardzo, bardzo niecelne. I koniec meczu! Tak więc mamy ten puchar. Bardzo dobrze. Jestem bardzo zadowolony z wyniku, bardzo zadowolony z tego, że udało nam się wygrać puchar. Pierwszy raz w historii byliśmy w finale i od razu wygraliśmy. No i dobra, teraz się będę delektował wiadomościami. trzydzieści sześć i pół tysiąca dostaliśmy za zwycięstwo. Tak więc pięknie. A i tutaj mamy dwieście tysięcy na głowę? No chyba kurwa nie bardzo. Od razu sobie sprawdzę finanse, żeby tu nie było. Nie, minus sto osiemdziesiąt tysięcy. No. A już sobie zapewniliśmy miejsce nam w miejscu barażowym. E... Aha, Carlisle mm, już awansowało do właśnie League One. Mm. No dobrze, dobrze. Zarząd zadowolony, ok.
Gale, zobaczmy kto to. To jest menedżer Staines, czyli drużyny w najniższej chyba lidze grywalnej w tym F M-ie. Okej. No i to w sumie chyba będzie wszystko. No, Petrucci w świetnej formie. Wypłata. Aha, czyli wypłaciliśmy dwieście tysięcy na wszystkich zawodników. Kurwa, <laughs> będę musiał się chyba zastanowić następnym razem, jak będę ustalał premie drużynowe. A jestem ciekaw, czy za ten puchar dostałem jakieś punkty menedżerskie. Galeria Sław. Jest, piętnaście. Zajebiście. Dobrze w chuj. Czyli w państwie w Anglii, o, nie ma szans, a narodowość jako Polak, no jeszcze trochę brakuje. Jestem ciekawy, czy Maciej Skorża pierwszy. Jestem ciekawy, czy za awans hmm, będą jakieś punkty, chociaż myślę, że bardziej <laughs> jest, mamy dalej pierwsze miejsce. Stevenage przegrało z Doncaster, no coś niemożliwego się dzieje w tym sezonie, w tej lidze. Mm. Prawdopodobnie jakieś punkty chyba dostaniemy wygrywając tą ligę, czyli kończąc na pierwszym miejscu. No ale dobra, ten odcinek powoli skończymy, tak więc udało się wygrać puchar po raz pierwszy w sezonie, po raz pierwszy w historii naszego klubu rozgrywki. Jest zwycięzca dwa tysiące piętnasty rok, a tutaj tu jakieś mniej, mniej znane i mniej prestiżowe rzeczy. Tak więc Johnstone's Paint Trophy mamy puchar. I teraz terminarz, tak więc no nie, nie dużo meczy, cztery mecze zostały do końca sezonu, tak więc spotykamy się tutaj w meczu Portsmouth. Mam nadzieję, że tutaj będzie dwanaście punktów i wygrana w lidze pierwszej, e, czyli Npower Football League One, trzeciej lidze angielskiej. Tak więc dobra, ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejne odcinki. Siemano.